Można powiedzieć, że się pojechało na 100% bezbłędnie, bo warunki były tak ciężkie. Było momentami tyle wody, tyle brudu, tyle syfu na drodze, że naprawdę ciężko było się utrzymać i trzeba było takim dosyć, myślę, sprytem się wykazać i mniej, powiedzmy, szybkością, a bardziej jakimś takim techniczną jazdą, szukaniem tego optymalnego i czystego śladu. Ogólnie zaczęło się w porządku, bo generalnie pierwszy odcinek wygraliśmy, ale dosyć kontaktowo z Jarkiem Szeją, także no fajnie się walka zapowiadała. Drugi odcinek wygrał on, także no dosyć to fajnie zaczęło wyglądać i myślałem, że będzie ciekawe zawody i ciekawa rywalizacja. Niestety odpadł na trzecim odcinku, gdzieś popełnił błąd.
Do tej pory jeździłeś dość skutecznie, ale niestety w kratkę. Powiedz, jakie są plany na ten sezon? Czy udało ci się zgromadzić pewny budżet i jest szansa, że regularnie przejdziesz cały, cały sezon? Czy kibice znowu będą narażeni na twoją nieobecność na którymś z kolejnych rajdów?
Mam nadzieję, że kibice nie będą narażeni na nieobecność, no niestety, ale Wszystko jest zależne od sponsorów. Ja nie jestem w stanie za własne środki finansowe startować, bo mnie po prostu na to nie stać. Ale na ten sezon mam nadzieję, że w końcu to jest mój trzeci sezon w RPP i powiedzmy, że do kupy to ja jednego nawet nie przejechałem łącznie przez te 2 lata. Więc mam nadzieję, że uda mi się w tym roku przejechać wszystkie eliminacje, no i spróbować powalczyć o najwyższe lokaty, no bo o to w tym chodzi, myślę. Także no liczę, że sponsorzy dopiszą.
Mateusz Kubat i Michał Jurgała dojechali do mety z prawie 49-sekundową przewagą nad załogą Wróblewski-Borko.